Buty Monster Power, Impetus czy Raptor? Które są dla Ciebie najlepsze? Sprawdź na emonsterpower.com.
No dobra, podsumowanko. Tak więc, no myślę, że decyzja zapadła. Wystartuję sobie. Pierwsze podejście, pierwsza próba na pomoście, jaką będę miał, no to będzie 320 kg w tej mojej starej koszuli, no bo to dosyć łatwo mi schodzi, nie oporowało. Ona co prawda podjechała mi strasznie pod szyję, ale to dlatego, że też nie upinaliśmy jej mocniej na pasie. Chodziło o to, żeby nie męczyć się przy zejściu, żeby było dobre zejście i dobre wyjście i to poskutkowało. To będzie to minimum, które ja muszę zrobić. Na drugie podejście założę już nową koszulę, tą obcolową, ona ma troszeczkę krótszy rękaw, ale o dziwo o wiele stabilniej mi się w niej schodziło. Na sztandze było 340 kg. Jak widzieliście, robiliśmy to do deski, deska miała 4 cm. Dlaczego do deski? Ja zszedłbym z tym, czy z 350 bym zszedł. Chodziło głównie o to, że mam 8 czy 9 dni do startu i nie chciałem ryzykować tego, że będę musiał z nią walczyć na dole, męczyć się i po prostu wystrzelać się. Ja chcę świeżość zachować i na świeżo sobie wystartować na pomoście. Dlatego też zdecydowałem, że zrobimy do deski. Chciałem po prostu poczuć to na ręce, a dynamiki w tym podejściu naprawdę nie brakowało, pomimo tego, że nie skorzystałem z pełnego rozciągnięcia koszuli. A myślę, że 4 cm to jest do ogarnięcia chociażby samym dopięciem łokci. Zobaczymy, jak to się zachowa. Byleby zaliczyć jedno podejście. I co jeszcze zauważyłem na pewno, zobaczcie sobie tą próbę na Monsterze 320 z soboty, gdzie strasznie niestabilnie miałem te ręce. Zobaczcie dzisiaj, jak już te ręce pracowały. Ja w międzyczasie przepracowałem to na swoich ćwiczeniach i nawet głupimi młotkami, czy ściąganiem drążka wyciągu w ten sposób. I to skutkuje, bo miałem naprawdę stabilne ręce. Przy 340, bo ktoś się za chwilę przypierdoli, że tam Jasiu stał z tyłu i zabierał sztangę. Nie, on nie zabierał sztangi, po prostu byliśmy tylko we trójkę, nie mieliśmy nikogo, żeby na boku stanął, dlatego prosiłem Jasia, żeby miał ręce blisko sztangi. Musicie zrozumieć, że to było 340 kg i w razie czego on musiał być naprawdę blisko, nie? Ale spoko, to czas pokaże pomost. Jedyne co siedzi mi w głowie, to to, że ja do wyciskania zakładam sobie tutaj za łokieć właśnie tą gumę z Monstera, bo ona kompresując mi ten triceps, przypuszczam, że nic nie daje fizycznie, ale daje mi ten komfort w głowie i ja tego tak bardzo nie czuję, a tu będę musiał startować jednak bez tego. Ale poradzimy sobie. Myślę, że sobie poradzimy. Więc tyle. Kurwa. Chyba wrócę, no zobaczymy. Nie, no wrócić wrócę. Mam nadzieję, że nie zawiodę. Nie robię z tego żadnej jakiejś mega akcji teraz, żeby znowu nie robić tej otoczki, kurwa, że będą oczekiwania, każdy będzie coś chciał. Ja chcę po prostu wrócić, wystartować sobie jeszcze raz z Obcolem. W głównej mierze też dla Obcola jest to motywacja, że my możemy razem pojechać i wystartować. A dla mnie, powiedzmy, taki kop w dupę, żebym się ruszył, bo jeszcze jednak coś będę mógł z tego sportu wyciągnąć. Na razie.